Zerowa stawka V A T na artykuły dziecięce. Nowoczesne żłobki za złotówkę. Darmowe leki dla seniorów i minimalna emerytura tysiąc dwieście złotych. Zasłużona emerytura już po czterdziestu latach pracy. Dla nowych przedsiębiorców pierwszy rok działalności bez składek Z U S. Obroniliśmy polską ziemię, ograniczając jej wykup przez cudzoziemców i zainwestujemy kolejne sto pięćdziesiąt miliardów w polską wieś i polskich rolników.
Szukamy realnych rozwiązań, obiecujemy rozsądnie. Jesteśmy skuteczni i zawsze dotrzymujemy słowa.
P S L. Blisko ludzkich spraw.